Skarby moje, nie naładowałem kamerki, kamerka padła. Wpada, parę rzeczy wpadło, jakiś kolczyk znowu, jakaś monetka, jedna, druga, jeden euro, dziesięć centów, coś tam jeszcze, ale teraz znowu mam srebrny strzał. Dzień dobry wieczór, kochani. Dzień, bo jeszcze jasno jak cholera. A wieczór, bo osiemnasta trzydzieści parę. Dotarłem na miejsce. Idę sprawdzić następną miejscówkę. Wyczyścić ją może z jakichś kapsli, nie kapsli, z takich rzeczy. Wykopię z niej wszystko, co tam leży. Chociaż ja też na niej systematycznie bywałem. No zobaczymy, czy uda się coś znaleźć. Także do zobaczyska w wodzie i przy fantach. No i kochani, wlazłem do wody. Już miałem pierwszy sygnał, dlatego właśnie w tym momencie poskręcałem kamerkę, założyłem na głowę. Zakładam dziś rękawice, bo jeszcze nie jest tak zbyt ciepło. Było parę dni chłodnego i ostatnio jak kopałem bez rękawic w krótkiej koszulce, to trochę zmarzłem. Nie wiem, czy tam widzicie sygnał osiemdziesiąt parę, ale przebijający na złomek. Nie wiem, czy to mamy w sicie, czy nie. Mamy w sicie. To tam jest jeszcze coś chyba. No i patrzcie. I ja tu chodziłem, tak jak mówię, powtarzam, wszyscy chodzą, a jeszcze jest dwadzieścia eurocentów. Coś mi się zdaje, że tutaj była, kochani, ziemia chyba wyciągana. Teraz mam piękny sygnał siedemdziesiąt parę. Co to będzie? Nie wiem. Ale po czym wnoszę, że ziemia była wyciągana? Po tym, że idę, za chwilę wpadam, za chwilę zaś idę pod górkę. Jeden sygnał z takich, co go znowu kopnąć nie mogę, jest głębiej. Trzeci raz. I on dalej jest gdzieś tam zakopany.
Jest, tym razem jest czwarty raz. Czwarty raz i co to? Czy to będzie dwa euro? Czy kapsel? Kurde bele. No widzicie, taka rzeczywistość. Ale jak taki sygnał jest, przegapiony przeze mnie i przez wszystkich, no to jest coś więcej. A teraz z sita wychodzi mi takie cosik. Tu czegoś jeszcze brakuje. No ale fant. Jest fant. No, lepsze to niż folijki, bo do tej pory folijki. No kochani, patrzaj ta. Wpada mi kolczyk z literkami N O. No. I kurde, stawiałbym, że będzie sreberko. Ale to zobaczę w domku. Teraz na sto procent wam tego nie powiem, ale na to stawiam. Pięknie. Jest biżu, jest biżu. Patrzcie, jaka świeżynka się pojawiła. Nierdzeweczka. Świeża śruba. Coś tu było robione. Widzę, że tam liny też były powymieniane, więc pewnie z tego. I weź teraz, niech te dziecka tutaj kurde na to wlezą. Masakra jakaś chyba, nie? A akurat to przy, że tak powiem, zejściu, wyjściu na głębszą wodę. To znaczy na płytszą, przepraszam. To jakiś sygnałek. Sprawdzamy. A jak tak przepływa, to chyba będzie folika. Ale się wiatr zerwał. Oj, oj, oj. I zaś nie może zabraknąć e-fajki, nie? Co się dzieje z tymi ludźmi? Co się dzieje z tymi ludźmi? I patrzaj ta na to. Patrzaj ta na to. Jakiego wykopałem zielonego bumbuma. W większości plastik. Ale chyba dzwoniły śrubki, świeży w miarę. Kółka się jeszcze kręcą. Pięknie. Nie wracam bez fantów. Czyli tradycyjnie. Hehe. I patrzaj ta na to, będzie drugi. Drugi taki sam, tylko pomarańczowy. Ale fajnie. Elegancko. Wpakuję do sakwy, do tamtego. No i cyk. Mega.
Dobra, kochani, to teraz już będzie pewniak, że bez sreberka nie wracam. Kolczyk. Cieniutki, srebrny kolczyk. Elegancko, drugi dzisiaj. I niedaleko srebrnego kolczyka był następny sygnał. I patrzajta na to. Patrzajta na to. Mamy jakąś zawieszkę. Mamy jakąś zawieszkę z nierdzeweczki. Proszę bardzo, co ona przedstawia? Najstarsi nie wiedzą. Pędzę dalej. I zobaczcie, kochani, wychodzi kolejne maleństwo. Kolejne maleństwo, takie malutkie. Jakiś księżyc z kamyczkami. I tu jeszcze jest oczko od niego. Pewnie bazar. Na pewno bazarek. Patrzcie na to, kochani. Co tu mi się nabiło? Ale pięknie. I zaś oko podenerwował. Zaś oko podenerwował. Oczywiście w domu go sprawdzimy, pogiąłem trochę. Skarby moje, nie naładowałem kamerki, kamerka padła. Wpada, parę rzeczy wpadło, jakiś kolczyk znowu, jakaś monetka. Jedna, druga, jeden euro, dziesięć centów, coś tam jeszcze. Ale teraz znowu mam srebrny strzał. Patrzcie, to jest pod wodą. To jest na Deusiku. Piękna, srebrna obrączka. Jak ona biła. Tam gdzieś będzie bicie na bank. Jak ona biła, kochani. Widać, że przeleżała tu już swoje. Widać, że tu już swoje przeleżała. Pięknie. Witajcie, kochani, szybkie podsumowanko. Widzicie, dwa bumbumiki. Znów było kolczykowo. W sumie pięć kolczyków. Myślę, że nie rdzewka, bazar, bazar. Tu dwa malutkie sreberka. Wiadomo, że e, fantem wypadu to tu jest ta obrączka. Tam w niej jest też, e, gdzieś tam pisze dziewięć dwa pięć, no nie będę szukał. Widzicie, jakieś takie pierdółki. Świetny scyzoryk. I, na, i on działa dalej. Normalnie nożyczki, widzicie, pilniczek jakiś, do pazurów chyba i ostrze. Jakieś śruby, nawet śrucina się trafiła z wiatróweczki. No i w sumie trzy monety wpadły, trzy dziesięciocentówki, dwie eurówki. Dla mnie świetny wypadzik, naprawdę znowu do wody. Może nie było jakoś rewelacyjnie, ale jak są takie fanty, to jest rewelacyjnie. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do następnego odcineczka.